Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak testuję dla was tą oto zupkę chińską Vifon o smaku rosołu. Mam tutaj w miseczce, ale nie będę przechylał, bo dlatego, że jeszcze by mi się wylało. Wiem, że jest gorąca, ale jest bardzo dobrze stosowana. I jeszcze dodam wam, że ta zupa jest bardzo dobra, ale nie na cały tydzień. Jest zalecana i stosowana tylko do diety. Ja najbardziej lubię je codziennie albo tam czasami jeść rosół z kurczaka. A teraz przechodzę do części pozdrowień, jak pozdrawiam wszystkich moich widzów. Pozdrawiam niniejszym Wydupcaja, który zaproponował mi ten pomysł na live'ie. Pozdrawiam Oskara Oskara, pozdrawiam Quizziego, pozdrawiam Jakuba Niekubę, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Xerfka, pozdrawiam Baskiego, pozdrawiam Baskoholdiego, pozdrawiam Moczoholdinkensa, pozdrawiam Daszynkę, pozdrawiam Dafrytkownicę, pozdrawiam Quizziego, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Krystiana Kirschnera 395, pozdrawiam Kevinsa Lego Gunsa, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli być pozdrowieni. No dobra, a teraz, o widzicie, tutaj jest ta zupka. Trochę wam przechyliłem, żeby wam pokazać. I teraz ją próbuję. Testuję dla was tą zupkę chińską, bo wiemy, że jest bardzo dobra. No to zaczynam. Jest bardzo dobra. Polecam wam ją kiedyś kupić. W sklepie bardzo tanim, albo w Dino, albo w Lidlu, albo w Polo, albo tam gdziekolwiek jesteście u siebie. To kupcie ją, bo jest bardzo dobra. Ale wiem, nie mogę mówić pełną buzią. To nie będę nic gadał.
Preferuję najbardziej rosół z kurczaka, bo rosół z kurczaka jest też najlepszą potrawą i zupą, także dodawaną z przyprawami, z marchewką, makaronem, a czasami bez makaronu, z ryżem i tak dalej. Ja preferuję makaron zdrowy, odżywczy i zawierający jak najmniej błonnika śluzowego. Ale za to polecam także marchewkę, bo jest bardzo zdrowa i odżywcza. Wy też możecie to kiedyś spróbować. Dobra, jeszcze tylko dwa łyki i kończę ten filmik. Dwa duże łyki biorę. Ale tak jakby powiem wam, że ciepło mi się zrobiło na sercu po tym dobrym chińskim coś tam, po tej dobrej chińskiej zupce. Kupiłem ją niedaleko tutaj wczoraj w Galerii Tęczy i powiem wam, że jest naprawdę bardzo dobra. Rozproszyłem ją przed chwilą na obiad i taki oto efekt. Patrzcie, nic tutaj nie ma, ale za to tutaj jeszcze mam trochę. Dobra, to jeszcze dwa ostateczne łyki i kończymy ten filmik. Żartowałem z tamtymi poprzednimi dwoma. Jeszcze nagram dla was, jak wcinam to.
Ostatni łyk. Dobra, teraz to już koniec filmiku. Ale naprawdę to jest doskonała zupka chińska. Polecam wam ją kiedyś spróbować. Jeszcze tutaj trochę mi zostało, ale to dokończę dla siebie, poza filmikiem. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się ten mój jakże przefajny filmik i jak zjadam połowę zupki chińskiej, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, do jutra.